Na izbie przyjęć już był natłok poszkodowanych. Włączyli się wszyscy pracownicy szpitala, niezależnie od specjalności, bo nawet interniści, i okuliści, i laryngolodzy, wszyscy włączyli się do udzielania pomocy.
Musieliśmy patrzeć na to, jak bez ojca rosły dzieci.
Miejsce zbrodni natychmiast zostało uznane za miejsce święte.
Nazywam się Tomasz Kupiec. Od ponad 23 lat pracuję w Instytucie Ekspertyz Sądowych w Krakowie. Jestem szefem pracowni genetyki sądowej. Nasze badania wykonujemy na zlecenie prokuratury, policji oraz sądów. W naszej pracy zdarzają się również ekspertyzy dotyczące ważnych wydarzeń z historii Polski i Europy. W roku 1981 miałem 9 lat. Mieszkałem z rodzicami w niewielkim miasteczku w Małopolsce. Stan wojenny zapamiętałem jako stan strachu. Strachu moich najbliższych o każdy kolejny dzień. Czy mógłby nam pan opisać tło historyczne wydarzeń z 13 grudnia 1981 roku?
No to jest bardzo szerokie pytanie tak naprawdę, bo ono dotyczy tak naprawdę tego wszystkiego, co działo się wcześniej i związane jest z powstaniem Solidarności, a nawet genezą tego powstania, czyli z wyborem Karola Wojtyły na Stolicę Piotrową, który stał się takim impulsem do tego momentu, kiedy rzeczywiście Polacy mogli się policzyć i mogli masowo zamanifestować tak naprawdę swoje niezadowolenie z ówczesnych rządów. Domagać się takich rzeczy, które dla nas dzisiaj wydają się normalne, czyli wolność, brak cenzury.
Możliwość stanowienia o sobie, samorządność w działaniu i to, że można rzeczywiście było mówić to, co się myśli. Tego rzeczywiście brakowało wcześniej i to był taki moment, który zaczął ludzi spajać po to, aby powiedzieć nie. I wydaje mi się, że to jest tak naprawdę ta geneza tych wydarzeń późniejszych, no bo skoro ta wolność powstała i ta wolność narodziła się, mówi się w Gdańsku, najczęściej o tym dosyć powszechnie mówimy, to my tutaj na Śląsku dodajemy, ale ta Solidarność wykuła się w Katowicach. Bo to właśnie tutaj ci ludzie za te ideały gotowi byli umrzeć i ci ludzie za te ideały także zginęli.
Górnicy pracujący w kopalni Wujek w Katowicach pochodzili z różnych stron Polski. Jadę do Tarnobrzegu, gdzie mieszka siostra jednego z nich. Magdalena Pelc, siostra Zbigniewa Wilka, który w 1981 roku miał 30 lat.
Ja zapamiętałam swojego brata jako bardzo wesołego, bardzo dobrego, bardzo troskliwego. Jako najmłodsza w rodzinie byłam bardzo przez niego rozpieszczana, robił mi różne prezenty, ale najbardziej utkwiło mi w głowie, jak przyjeżdżał do domu w swoim galowym stroju górnika i mogłam z nim paradować przez wieś, on trzymał mnie za rękę albo nosił na barana. To tak mi utkwiło bardzo w pamięci. Wyjechał na Śląsk dlatego, że mój starszy brat wcześniej wyjechał, 3 lata przed nim wyjechał. Tam chodził do szkoły starszy brat i Zbysiu pojechał też do szkoły, no, wykształcić się i za chlebem.
Tak, to był ten dzień najtrudniejszy w historii powojennej Polski, 13 grudnia 81. Wczesnym rankiem przed ogłoszeniem stanu wojennego górnicy bezradni wobec zaaresztowania Przewodniczącego Solidarności o północy przyszli nie tylko z ocieczą do szefa Solidarności, żeby go uwolnić od potencjalnej groźby aresztowania przez ZOMO. Nie tylko zostali pobici, ale tacy zdeterminowani, bezradni, co się staje tej nocy. I przyszli więc wczesnym rankiem, przed ogłoszeniem stanu wojennego, do mieszkania, do mnie, żeby przyszedł im poradzić, co mają robić. Stawiałem sobie pytanie tylko, żeby to odrobinę zrozumieć, czy to jest problem lokalny. Biorę więc aparat telefoniczny i chcę się poradzić mojego biskupa, chociaż była to godzina między 4 a 5 rano. Wiedziałem, że to nieprzyzwoite, ale sytuacja była wyjątkowa. I kiedy stwierdziłem, że telefon jest głuchy, powiedziałem: panowie, to nie jest problem lokalny, kopalniany. Tu jest jakaś większa sprawa. Poczekajcie, włączę radio, żeby się zorientować, jaki to jest stan ojczyzny. Wytrwałem więc do minuty przed 6 rano, gdzie speaker powiada, za chwilę przemówi generał Jaruzelski, dzisiejszy dzień wejdzie do historii.
Obywatelki i obywatele. Wielki jest ciężar odpowiedzialności, jaka spada na mnie w tym dramatycznym momencie polskiej historii. Obowiązkiem moim jest wziąć tę odpowiedzialność. Chodzi o przyszłość Polski. Rada Państwa w zgodzie z postanowieniami Konstytucji wprowadziła dziś o północy stan wojenny na obszarze całego kraju.
Dla Polaków tutaj była to sytuacja o tyle tragiczna, że przede wszystkim internowano wszystkich działaczy Solidarności. Że tak naprawdę ruch związkowy i Solidarność przestała de facto istnieć, bo nie było ich przywódców. Pozamykano stowarzyszenia, zamknięto niezależną prasę i tym samym ta oaza wolności zniknęła z mapy Polski. Na ulicach pojawiło się wojsko, wprowadzono godzinę milicyjną, podsłuchiwano telefony. Tak naprawdę wojsko było wszędzie i to wojsko zaczęło rządzić państwem.
Miejscem, gdzie górnicy zebrali się przed rozpoczęciem strajku, była istniejąca do dziś łaźnia łańcuszkowa.
Do pracy przyszedłem na zmianę popołudniową, to był 14 grudzień, poniedziałek. Wydawało mi się to, co usłyszałem w telewizji i w radiu, że wprowadzony stan wojenny, na kopalni strajk. Wychodziłem do pracy, ojciec mi tylko powiedział tyle: rób to, co inni.
Na drugi dzień, pod wieczór, 14 grudnia, znowu górnicy przyszli do kościółka Michała, mieliśmy mszę roratnią. Proszę księdza, bardzo znów jesteśmy niespokojni. Czy może ksiądz przyjść nas znów uspokoić? Ta formuła mi się zawsze podobała. Oni nie przychodzili, abym ich do jakiejś wojny zagrzewał, ale przychodzili prosić o modlitwę, która im da pokój wewnętrzny. Czy ksiądz może nas przyjść znów uspokoić?
Wchodzę do łaźni łańcuszkowej, bo tam się przebierałem, zdejmując ubranie robocze. Łaźnia łańcuszkowa to jest na łańcuszku ten moje stanowisko 26,65. Przechodzę na brudną stronę, opuszczam mój hak z ubraniem roboczym, obok stoi krzyż, ten krzyż misyjny i lampki górnicze. To już wiedziałem, że trzeba zostać.
Nigdy w takich warunkach nie odprawiałem. Widziałem, że stół był, że stał ten krzyż. Patrzę na te dwa napisy, które przed sobą widzę w tej łaźni. Jeden nazywa się Zachowaj czystość, drugi Palenie wzbronione. Posłuchajcie. Zachowaj czystość myśli. Nie pozwól sobie zamącić twoich myśli tym, co zewnętrznie zaistniało w Polsce. Ty nie musisz nosić w sobie stanu wojennego. Ty możesz być w sercu wolny. Zachowaj czystość myśli. I drugie, palenie wzbronione. Panowie, nikogo nie palcie. Pan Jezus potępił grzech, ale nigdy nie potępiał grzeszników. Panowie, palenie wzbronione, nikogo nie palcie. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący.
W dniu tym najgorszym, czyli w środę 16 grudnia, kiedy po raz ostatni trwają rozmowy, komisarz wojskowy żąda od górników opuszczenia kopalni do godziny 11, inaczej wkroczy wojsko i milicja obywatelska. Wtedy padają takie słynne dosyć słowa w tej całej historii i myślę, że czasem zapomniane, kiedy komitet strajkowy, jeden z pracowników mówi: jeśli wejdzie wojsko, to my się wycofamy, oddamy kopalnię. Wydaje mi się, że w tej historii jest to kluczowy moment, bo być może rzeczywiście, gdyby nie chciano rozlewu krwi, to wojsko mogłoby wkroczyć, zająć kopalnię, górnicy by się prawdopodobnie wycofali.
Mieszkałem dość blisko relatywnie, bo to jest jakiś, nie wiem, kilometr, półtora kilometra mniej więcej stąd. Widząc na ulicach, na głównej ulicy czołgi rano, po prostu podszedłem wiedziałem, co się dzieje na kopalni, więc podszedłem tu blisko.
Mi się wydał jeden wielki huk, a czołgi, które stały pod budynkiem dyrekcji, miały lufy wycelowane w stronę szybów kopalnianych. To była taka, można powiedzieć, prowokacja, no, że zaczną strzelać, no to nam to rozwalą, tą naszą kopalnię, tak. Nasze miejsce pracy nie będzie do czego wracać.
Wpadliśmy wszyscy do pierwszej z brzegu klatki, ja też wpadłem do pierwszej z brzegu klatki i uciekałem im dalej, tym wyżej. Wpadłem do mieszkania, które pierwsza kobieta mi otworzyła. No i tam po prostu całą tą akcję pacyfikacji widziałem z okna tych ludzi. Ona nawet sama mówiła, że jest pielęgniarką w szpitalu i że dostała informację z prośbą o to, żeby się przygotowała, bo może coś być się dziać, nie?
Czy są dane historyczne i można określić miejsce, gdzie znajdowali się zomowcy, którzy strzelali do górników?
Tak. Pluton specjalny w liczbie co najmniej 19 osób, funkcjonariuszy, wszedł na teren kopalni i ustawił się najprawdopodobniej tutaj.
Część tych funkcjonariuszy stanęła tutaj, część mogła stanąć w wyłomie, który dokonał czołg. Strzały oddano najprawdopodobniej według sądu właśnie z tego miejsca, w którym stoimy, czyli mieli świetny widok na plac przed kotłownią, gdzie rozegrała się tragedia 16 grudnia 1981 roku. Mówiąc ich slangiem, strzelali w łeb i na komorę. 4 strzały w głowę, 4 strzały w klatkę piersiową i w brzuch lub tylko w brzuch, i 1 strzał w szyję. To są tylko osoby zabite, 9 osób zabitych. Wśród 23 postrzelonych górników większość obrażeń jest w górnych partiach ciała. To pokazuje, że strzelali tak aby zabić.
Dr Marek Jędrysik jest dziś emerytem. W grudniu 1981 roku zrobił coś, co wymagało nie lada odwagi. Po ekspertyzie zachowany przez niego dowód rzeczowy okazał się bardzo ważny w procesach przeciwko zomowcom.
W dniu pacyfikacji miałem dyżur. Taki, że tak powiem, z rozpisu, z planu. Jechałem do pracy, odwiedzając moją matkę, która mieszkała w Brnowie właśnie, gdzie znajduje się kopalnia Wujek. No i w czasie rozmowy z matką nagle rozległ się ryk syren. I to wielu syren. Zorientowałem się, że coś złego się dzieje, bo wyjrzałem przez okno, karetki pędziły w stronę mojego szpitala. No więc pożegnałem matkę i od razu pojechałem, jak gdyby włączając się w strumień tych samochodów sanitarnych.
Na izbie przyjęć już był natłok poszkodowanych. Włączyli się wszyscy pracownicy szpitala, niezależnie od specjalności, bo nawet interniści, i okuliści, i laryngolodzy, wszyscy włączyli się do udzielania pomocy. Ja z racji tej, że jestem lekarzem zabiegowym, ortopedą, więc przypadła mi ta część zabiegowa, czyli udzielanie bezpośredniej pomocy zranionym. Ta konkretna kula została usunięta ze stawu skokowego postrzelonego górnika. Zdaliśmy sobie sprawę, cały personel, zarówno chirurgiczny, jak i niechirurgiczny, że coś powinniśmy zrobić, żeby te dowody tego zajścia nie zostały na bieżąco zlikwidowane przez służby. Uznaliśmy, że coś trzeba zachować, bo to może być i powinno być potrzebne kiedyś, żeby całą sprawę wyjaśnić.
Byłem posiadaczem pocisku, który osobiście wydobyłem z ciała osoby postrzelonej w trakcie akcji pacyfikacyjnej Kopalni Węgla Kamiennego „Wujek” w Katowicach w dniu 16 grudnia 1981 roku. Pocisk ten oprawiłem w ażurowy kulisty wisior wykonany ze złota, a następnie przekazałem prokuraturze wojewódzkiej w Katowicach. Pragnę dodać, że przechowując go i oddając dobrowolnie organom ścigania, przyczynię się chociażby w niewielkim zakresie do wykrycia prawdy obiektywnej.
Post factum wyszliśmy, to już było już spokojnie. Znaczy spokojnie, no. Resztki milicji było. W tym momencie nikt nie wiedział chyba, z ludzi tutaj byli, po tej stronie muru. Większość to była w takim szoku, że w ogóle nie wiedziała, co się stało. Wiedziała tylko tyle, że została spacyfikowana kopalnia, ale co się stało faktycznie w środku, ja myślę, że 90% ludzi nie wiedziało, nie miało pojęcia. Zostały zdjęcia, tyle.
W katowickim Zakładzie Medycyny Sądowej wykonywano sekcję zwłok zastrzelonych na terenie kopalni Wujek górników. Szefem zakładu był emerytowany dziś profesor Władysław Nasiłowski, który razem ze swoimi współpracownikami zachował kopie protokołów sekcyjnych ofiar tej masakry.
Myśmy uzyskali, podstępnie zresztą, zezwolenie na to, żeby zwłoki indywidualnie pochować, a nie zbiorowo. To był podstęp, dlatego że ja to podsunąłem, wydrukowałem przedtem i ten prokurator, nie wiedząc co, prawda, podpisał to i potem się tym legitymowaliśmy.
Służba Bezpieczeństwa operacyjnie zabezpieczała każdy pogrzeb zamordowanego górnika.
Nie mogłam w to uwierzyć, bo to taki był mój ukochany brat. I to było strasznie trudne. No, w rodzinie było strasznie trudno, strasznie trudno. Nie mogliśmy się w ogóle pozbierać. Musieliśmy patrzeć na to, jak bez ojca rosły dzieci. Z jakimi problemami się musiały dzieci borykać. Nie miały możliwości, żeby tata pomógł. Wiele razy ja, jak miałam trudne jakieś chwile, tęskniłam za tym, żeby zwrócić się do brata, żeby mi jakoś pomógł. Jedynie mogłam się modlić do niego.
W procesach zomowców, które trwały przez kilkadziesiąt lat, zapadały różne wyroki. Ostatni, prawomocny, zapadł w czerwcu 2020 roku. Pacyfikację uznano w jego sentencji za zbrodnię komunistyczną.
Znaczy zeznawałem kilkakrotnie i w Katowicach na pierwszej rozprawie, i później w Warszawie. Powiem tak, wszystko byłoby może normalne, ale bardzo mnie, no powiem to wprost, zabolało, kiedy po moich zeznaniach, opuszczając salę, przechodziłem koło ławy oskarżonych i z szyderstwem i śmiechem, wprost, nie krępując się, patriota, patriota, ojczyzna mu się śni. Tego typu okrzyki <laughs> z ławy oskarżonych. To było takie...
Czy nie za długo czekaliśmy na to, na sprawiedliwość, na to wszystko? Nie, to nie w tym tkwi idea tego wszystkiego, bo to nie chodzi tylko i wyłącznie o taką prostą sprawiedliwość i czy ktoś rzeczywiście przeprosi. Czasem chodzi o to, aby ludzie pamiętali. Najpierw trzeba dobrze pamiętać tutaj. Trzeba umieć pamiętać, trzeba umieć pamiętać o tych ludziach po to, aby uczyć tej pamięci także dalej. I mam takie wrażenie, że z tą pamięcią jest na tym etapie już coraz lepiej i wygląda to zupełnie inaczej. Właśnie 16 grudnia każdego roku, kiedy w Katowicach wyją syreny, kiedy 700 dzieciaków uczestniczy w biegu pamięci i biegnie ze wszystkich miejscowości na Śląsku po to, aby oddać hołd tym górnikom. I oni wtedy rzeczywiście świadczą o tym, jak ważna jest dla nich wolność i jak ważna jest dla nich pamięć o tych ludziach.